Dobra, jeszcze szybko kanapeczki wzięte i lecimy szybko do John Deere'a. Lecimy kosić. E, widzicie, John Deere już stoi, tu chłopaki nic nie zrobiły ostatnio. John Deere stoi z kosiarką już pokoszone, kosimy dalej. Jest środek dnia, my kosimy dalej po kanapkę, tylko wpadłem coś zjeść. E, już skosiłem prawie połowę mm, swoich pól. E, teraz właśnie jadę kosić dalej. E, została nam jeszcze jedna łąka trzyhektarowa. No i w sumie pokoszone będzie wszystko. Resztę będziemy grabić, yy, potem będziemy prasować i tak dalej. Wszystko lecimy, pierwszy pokos cały w siano i widzicie, przyczepa tam jeszcze stoi przy oborniku, którego już tam zostało. Też muszę pozdejmować jeszcze z niego yy, burty górne całe wszystkie i będzie potem na, na zwożenie belek jak znalazł. Yy, powiem wam, że miałem kosić zetorem, ale gdzieś John Deere'em wygodniej, bo klimatyzacja i tak dalej, bo jest ciepło strasznie, więc no wyszło jak wyszło, kosimy John Deere'em. Nie jest źle moim zdaniem, jest nawet elegancko. Yy, tam sąsiedzi też już koszą. Yy, do Artura jadę jeszcze dzisiaj na usługi prasować mu tam. Także na pewno coś nagram od Artura najwyżej. Yy, jak tam koszę, nie, jak koszę tylko prasuję. Także moim zdaniem, o dobra, rozpędzone. Także też moim zdaniem będzie spoko. Co do kosiarki, to moim zdaniem jest naprawdę elegancka robota. To tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o koszenie, bo no, roboty ubywa bardzo dużo. trzy metry jak już bierze, to już naprawdę jest w tym przejeździe dużo, bo tak jak rotacyjne miałem metr pięćdziesiąt, to tak naprawdę tutaj są dwie rotacyjne, nie? Czy tam musiałem objechać dwa razy, tutaj za jednym razem biorę, więc to jest naprawdę mega, ale mega duże ułatwienie i dużo szybciej idzie robota całkiem. Tutaj mamy taką trochę słabą trawę, no ale no trzeba skosić, nie będę zostawiał to po to, żeby było stare. Resztę będziemy wozić jeszcze nawóz potem i, i, i na drugi pokos, bo drugi pokos będziemy robić w kiszonkę. Też ostatnio mm, dzwoniłem jeszcze do tego, do tam pana Kacpra, do Młodpolu, żeby mi owijarkę przywieźli, no bo ja wtedy jak, za, jak kupowałem cały sprzęt, no to owijarki nie kupiłem. <laughs> Gdzieś tak mi wyleciało całkiem z głowy, że przecież owijarkę mi trzeba, nie? No i tak wyszło, że kupiłem używaną taką Sipmę Teklę. Yy, to po prostu tam używana była już za pieniądze własne kupiłem, bo stwierdziłem, że przecież to i tak dużo nie będzie kosztować, nie ma, nie ma problemu. Jezus, bo tu sąsiada pole.
Już przejechałem, byłoby, byłoby potem znowu. On tu ma posianą lucernę chyba. A ja tak się rozpędziłem, wjechałem mu trochę. Dobra, nie kapnie się, bo tyle. Yy, nawet, no nawet nie pokosiło, to coś mu wymarzło chyba. Mm, no i tą rotacyjną, nie rotacyjną, tylko tą owijarkę mi przywieźli już. Także jest elegancko. Mm, no i będziemy też zwija, owijać potem, nie? Wiadomo, robimy teraz pierwsze siano, siano. Cały pierwszy pokos idzie w siano. Będziemy tam upychać, gdzie układałem worki mm, z nawozami i z nasionami na wiosnę. Tam będziemy właśnie upychać belki. Bo tam już nawozów nie ma, no tam będziemy na, na stojąco stawiać w górę wszystkie belki, no bo tak naprawdę na razie nie ma ich gdzie trzymać. Żadnej wiaty ani zbytnio nie mam na belki, żeby była. Yy, no ale tam akurat takie miejsce, że można to wykorzystać i tam trzymać. Moim zdaniem to nie problem. Yy. Też jeszcze muszę zadzwonić po kuzyna mojego młodszego, żeby przyjechał mi pomóc pozwozić te belki, porobić, no bo yy, chłopaki tam działają, nie? No ale tak wiecie, pokosić, pozgrabiać i poprasować też zrobię, no ale potem przy zwożeniu to fajnie, aby ktoś był, pomógł, bo ja bym na przykład John Deere'em podjeżdżał przyczepą, czy on by tam mi podjeżdżał, ja bym ładował Zetorem, nie? No to już zawsze coś szybciej. No i, no i pewnie belki będziemy ładować i na, i na autosankę, i na, i na Strautmana. Strautman, no w testach, jak, bo jak ich go przywiozłem, jak go przywiozłem, to w testach już dobrze wypadł w pierwszych z tym obornikiem. Jeszcze trochę go zostało, trzeba go wywieźć, to już go jeszcze go wywiozę, może, może jutro, bo siano też poczekam do jutra z sianem, żeby to przeschło mi fajnie. No bo no lepiej, żeby było trochę przeschnięte, nie mam przewracarki, no więc muszę poczekać, jak przeschnie. Niestety. Mm, bo moim zdaniem sucha pasza też jest dobra, tak właśnie suche siano krowom. No i w belkach go zrobimy, też czekam, bo jeszcze koniczynami, też jak wiecie, koniczynę zasiałem i lucernę, nawet nie wiem, czy wam to mówiłem, ale lucernę i koniczynę zasiałem. Tamto po, tamtą łąkę co rok temu tam woziliśmy trawę, e, trawę, woziliśmy <laughs> obornik z kurnika, no to tam zaś, przeorane to było i tam właśnie zasialiśmy, zasialiśmy koniczynę, koniczynę, nie, tam lucernę zasiałem, więc zobaczymy, jak to będzie ta lucerna w tym roku. Na razie jeszcze jest słaba, ciężko miała ze startem, ale moim zdaniem będzie, będzie, będzie dawać dobry plon, więc będziemy później kosić. No i co, no ja, ja robię pewnie teraz cięcie, lecę, lecę dalej, koszę, coś jeszcze może gdzieś jakieś GoPro postawię, coś ten, trochę drona wezmę, bo tu zapakowałem go, coś przelecę wam dronem.
Zrobię wam parę wstawek, żeby nie było nudno. No i widzimy się potem pewnie u FaRmSoNa, jak będziemy, będziemy tam u niego prasować. On też robi wszystko w siano, więc owijać mu nie będę, więc no elegancko, mniej roboty. Ale za belki i tak go skroję, więc <laughs> jak on mnie rok temu skroił, tak jak i go, ja, tak i ja w tym roku go skroję. No, także do potem.
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die, 'cause I got me for life. Got me for life. Woo, I don't need a hand to hold, even when the night is cold. I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night, except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does me good and it gets me every time. Like ba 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 ba. 'Cause the music does me good and it gets me every time.
No i jesteśmy na kolejnym polu u Artura. Mm, już jedno sprasowałem, tam taki duży kawałek koło, koło C P N u. Teraz wjechałem w kolejne jego pole. Tam już zrobiliśmy pierwsze belki i naprawdę wszystko fajnie, wszystko fajnie wychodzi. Nie ma, nie ma problemu z niczym. Mm, teraz już wszystko ogarnąłem, na którym biegu prasować i tak dalej. Także działamy jak najbardziej. No, trawa już fajnie przeschła. Takie sianko się zrobiło. Fajne zapachy. Czekaj, zaraz cofniemy tam. Będziemy się na dół cofać pewnie. Żeby... Oj, kurde, albo tak, wyrzucimy do boku. A wyrzucimy do boku, żeby nie było. O, tu pięknie. Bokiem, bo tutaj dosyć taka, dosyć górka tutaj nawet ma Artur, dosyć dużą górkę, więc żeby to nie poleciało potem tam na drogę. Artur powiedział chyba jeszcze coś tam grabić, nie wiem. Miał, myślałem, że będą zwozić od razu z Filipem, ale na razie nie wożą, więc nie wiem. A to już nie moja sprawa, ja tylko sprasować miałem. Troszkę tu tych belek będzie miał, jakby nie patrzeć. Tam zrobiłem chyba z sześć, no tutaj już siódma, także robota idzie. Robota idzie fajnie. Yy, tak, tam zalecali jeździć trochę prawym, trochę lewą stroną, reszta trochę środkiem dozbieram i, i elegancko, zaraz będzie pełny. Muszę powoli jechać, bo jeszcze nie wyczute kiedy, co i jak. Ale czekajcie, teraz siatką owinię.
Dobra, otwieramy. A tutaj już, tutaj, tutaj już spoko. Tu już niech będzie tak, bo tam, tam z góry się bałem puścić tutaj w dół, żeby czasem, czasem nie poleciało na drogę i nie na jakieś auto uderzyło, bo to niebezpieczne. No ale, ale idzie wszystko, wszystko jest pod kontrolą. Tutaj też widzę, siano takie gęste ma, także no elegancko o to chodzi. No w tym roku nie ma, nie można złego zdania powiedzieć na tą trawę tak naprawdę. Jak ktoś sobie przypilnował trawę i tak dalej, ponawoził obornika i gnojowice i tam ponawoził yy, nawozem takim sztucznym, to naprawdę nie można, nie można powiedzieć, że jest coś złego. Yy, jeśli chodzi o, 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 no, o zbiory. Ja tutaj powoli wyrzucam i zaraz wysiadnę wam, pokażę. No to tak trochę mało pod skosem, ale wysiadnę. Wysiadniemy. Uuu, belka się toczy, a dobra, to tam już trudno. No patrzcie, tak John Deere, John Deere wygląda z tą prasą. No moim zdaniem ciągniczek fajny, trochę wam przybliżę na kamerce. O, patrzcie, jaki piękny ciągnik, no po prostu bajeczka, nie? Tutaj widzicie, prasę otworzymy. Wszystko ładnie się walce kręcą. Yy, łańcuchy chodzą, smarowane jest wszystko jak należy. Także nic tylko, nic tylko prasować. Tam siadamy, z powrotem opuszczamy i, i działamy dalej. Elegancko, elegancko. Tu, o, tu jakiś, to za jakiś chłopak przy... A to, to wiem, to czarny przyszedł ponagrywać coś elegancko. Ostatnio był też u nas, jak, jak yy, sialiśmy, tam u niego też na kanale zobaczycie. On sobie stworzył kanał T trzysta sześćdziesiąt Team. Tam będziecie mieć w komentarzu na pewno link do niego. Znaczy w komentarzu albo w opisie. Tam zapraszam do chłopaka, bo chłopak nagrywa właśnie tu goni z kamerką taką swoją, tam też nagrywa coś. Też mnie trochę ujęciami z drona mi daje, także naprawdę bardzo fajny, miły chłopak. Zachęcam to do niego zobaczyć na kanał, bo robi naprawdę fajne filmiki. No tam właśnie był filmik od nas, jak sialiśmy wszystko i tak dalej. No naprawdę fajnie to zrobił. Ja to tam ten montaż tak słabo umiem, no ale on akurat dobry w tym jest, nie żeby co. Bo u mnie to tak to no, no, no nie wiem, no nie wiem, możecie się powiedzieć, jak mój montaż wygląda, bo teraz właśnie te wstawki robię, możecie powiedzieć co i jak, jak to waszym zdaniem się ogląda. Mm, właśnie w porównaniu do tego, co było w tamtym sezonie, że były same vlogi, tylko bez żadnej muzyki, bez żadnego, bez żadnych właśnie takich wstawek, a teraz już są te wstawki. No to moim zdaniem jest dużo lepiej niż, niż wtedy było. Nie, powiem wam, że w sianie to się dopiernicza z tą prasą, naprawdę. John Deere tu ma wystarczająco mocy do niej i no, robi się, robi się elegancko. Najważniejsze jest to, żeby sobie pilnować właśnie tego, żeby, żeby nią jeździć, żeby te belki były dobrze zbite, no to żeby właśnie jeździć trochę lewą stroną, trochę prawą, do środka, żeby właśnie na każdą stronę tej prasy tą belkę nam zbiło dobrze, tak? No prasa zbija elegancko. Ja pierwsze myślałem nad jakąś prasową prasą, ale zostałem przy walcowej. Ktoś tam mówił, że walcówka nie najlepsza do suchej masy, ale z tego co widzę, to, to naprawdę radzi sobie dobrze. No zobaczymy, co będzie w przyszłości, ale myślę, że będzie jeszcze lepiej. Także co, no i ja wam, ja wam dziękuję. Jak na razie, może potem się jeszcze zobaczymy, coś wam może jeszcze dogram. Może coś u siebie, jak tam zbieram jeszcze. Na razie prasuję tu dalej chłopakom. Yy, liczę belki, żeby policzyć, ile mają mi zapłacić od belki i, i co? I tyle. Jeszcze właśnie jakieś tam stawki powiem temu czarnemu, żeby mi podagrywał też dla mnie, to, to temu coś tam odpalę jakąś kasę. No i dobra, wjeżdżamy na gospodarstwo. Po całym dniu, no i praktycznie teraz już nocy poprasowane, u sąsiadów porobione, u mnie też zrobiłem jeszcze po zwozie, ale to już będę jutro zwoził z rana, bo już zmęczony jestem, mamy około dwudziestej trzeciej, no tyle zjechałem do domu, co ino jechać krowy podoić, widzicie, tutaj z bańką dalej stoi jeszcze Zetor. Mm, tyle co ino podoić właśnie byłem i pojechałem dalej prasować tam Arturowi. Yy, jadę na razie z prasą tam z tyłu, zajadę, bo o, tu uwaga, koło przyczepy, jeszcze z przyczepy trzeba zdjąć burty, kurde, roboty tyle. Mm, zajedziemy tu do tyłu, czekajcie, zaświecimy sobie jeszcze coś świateł. Mm, no, roboty jeszcze dużo, ale mam nadzieję, że uda nam się, uda nam się ją zrobić jutro. Yy, trochę tam wam ponagrywałem, tam na pewno przebitek trochę macie. Yy, myślę, że fajnie wam się spodoba taki vlog z siano, sianokosów. Yy, następny vlog już będzie też fajny, mam nadzieję, bo trochę taka inna akcja. Ale to zobaczycie co. Naprawdę coś takiego, taki można powiedzieć rarytas. <laughs> No i lecimy dalej z robotami, nie? Bo teraz już zbliżają się wakacje, lato to już będą i, i żniwa, i prace pożniwne, i Bóg wie co jeszcze, będzie dużo roboty, będzie dużo filmu, mam taką nadzieję. I co? Jak wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie hashtag Bela, hashtag Bela i ja wam przypnę serduszko. No także trzymajcie się, cześć.